Siemaneczko, z tej strony Kazumi i witam was w kolejnym odcinku z SS-owej aktualizacji.
I might pull a flexing on a nigga like I might tell him, girl, you cute about and that shit. Standing on the table, rose, rose.
Tutaj macie listę ostatnich moich 5 subskrybentów, jak i wspierającej. Zawsze tutaj możecie oczywiście dołączyć do tego grona. I nie zapomnijcie odwiedzić moje media społecznościowe, do których link macie zawsze w opisie. Ja tutaj jestem właśnie z moim gronem osób, Star Stable, także zawsze możecie tutaj właśnie towarzyszyć mi, robiąc aktualizację. Ale dzisiaj co my mamy? Dzisiaj będziemy robić za dziennikarki, będziemy pomagać Emain z jorwickimi gazetami. Oprócz tego mamy nowy set, a właściwie kolory sprzętu dla konia, jak i stroju dla postaci. I teraz co tydzień mamy też przekąskę fabularną, dotyczącą właśnie tej sadzonki na zapomnianych polach. A za tydzień będziemy mieć wyścig skokowy na farmie Steve'a. Także nie przedłużając, zaczynamy. Ja też będę starała się po prostu wam czytać, tak streszczając najważniejsze po prostu rzeczy, żeby były i tyle. Żeby ten odcinek nie był długi, bo z tego co wiem jest jeszcze nocka dzisiaj. Właśnie, że wiecie, że jest na drugi dzień jeszcze do robienia. Także specjalnie dla was wykupię nockę i będziemy robić wszystkie zadanka. Także nie przedłużając, lecimy robić aktualizację. Także chodźcie, lecimy. Zadanko mamy właśnie tutaj w Jarlaheim, które jest właśnie tutaj, już wam mówię gdzie. Ogólnie myślę, że będzie dzisiaj spoczko, że będzie dużo rzeczy do roboty, ale tego się zaraz dowiemy. Jestem z prasy, jestem dziennikarką, wiesz? Powiedz to wszystkim znajomym albo jeszcze lepiej, przypomnij o tym temu facetowi w okularach. Dzisiaj już zdążył zapytać mnie, czym się zajmuje jakieś 100 razy. Co cię tak zdenerwowało? Chwila, nie chcesz nic kupić, tylko chcesz się przywitać? Na Aiden, w końcu ktoś normalny. To wydaje się rzadkością po tej stronie wyspy. Jestem Emain, a to mój zaufany wierzchowiec Sahara. W ogóle to jest ten Arabek. Przybyłyśmy ze wschodu, by stworzyć gazetę opisującą codzienne życie i wydarzenia na Jorviku. Spójrz, oto przyszło biuro Dziennika Jorwickiego. I teraz właśnie będziemy przewieszać ten szyld, jakiś taki znak. Jorvik Gazette. No i proszę, nawet prosto wisi. Doceniam pomoc, Patricia. Tak, wiem, kim jesteś. Mówi się o tobie na całej wyspie. Wow. <laughs> Nawet w małym miasteczku, z którego pochodzę. Z kim rozmawiałaś? Mam nadzieję, że słyszałaś same dobre rzeczy. Wiesz, tak to jest. Dobry dziennikarz nigdy nie wyjawia źródeł. Powiedzmy, że ufam ci na tyle, by złożyć pewną propozycję. Dziennik Jorwicki jest wolny od zewnętrznych wpływów, ale praca w pojedynkę to żadna frajda. Jeśli chcesz dołączyć do mnie i rozprowadzić tę gazetę po Jorviku, jednocześnie dając ludziom dostęp do informacji, to chętnie przywitam cię na pokładzie.
I oczywiście zapłacę. Pomyśl o tym jako o pracy na pół etatu. Poczta Srebrnej Polany, czym mogę służyć? O, to ty. Jeśli jesteś tu, by odebrać przesyłkę, mam tylko paczkę papieru dla e-mail. Tak się składa, że dziś wypada 100. rocznica pierwszej konnej dostawy poczty na Jorviku. Mój prapradziadek... O Jezu, sorry. Mój pra-pra-pra dziadek. Stryjeczny Mustang Miles był pierwszym śmiałkiem, który tego dokonał. Przejechał trasę pomiędzy Południowym Kopytem a Rockwell w niecały dzień, zmieniając konie 15 razy. Czas wracać do Jarlaheimu. W ogóle czemu Jarlaheimu? Ja zresztą na to mówię Jarlaheim po prostu. Okej. E-mail na pewno nie może się doczekać otwarcia gazety. No to teraz lecimy znowu do Jarlaheimu, spoczko. To ekscytujące. Dzielenie się wiadomościami, opowieściami jest bardzo ważne. Słyszysz, Sahara? Patricia ma wrodzony talent. Witaj w klubie. No oczywiście, bo jak wiecie, no spoilery, newsy, aktualizacje, no wszystko na kanale, nie? <laughs> Także no, mam do tego talent, to prawda. Masz dziennikarski talent. Jestem pod wrażeniem. To podsuwa mi pewien pomysł. Patricia, chcę cię zaprosić do pracy w dzienniku jorwickim. Nie jako pomoc na pół etatu, ale jako prawdziwego dziennikarza. W sumie wiecie, no na kanale jestem taką trochę dziennikarką, bo tutaj jakieś newsy, tutaj jakieś po prostu, no wszystko to się ta Star Stable w sumie, nie? Także na moim kanale macie wszystko, no to tak trochę się to równa z tym, także no. No why not? Pracka fajna, więc why not? <laughs> No. Pierwszy krok to rozpowszechnienie wiadomości o wiadomościach. Te ulotki powinny pomóc. Kolejne skrzyneczki, pyk, pyk, pyk. Wiesz, jaki jest najlepszy sposób, żeby ktoś zdradził ci coś ciekawego? Zdenerwuj go. Żartuję, proszę nie nękaj nikogo. Jeśli nie chcecie nic powiedzieć, dziennikarska rzetelność jest bardzo ważna i chcemy, żeby dziennik jak najlepiej reprezentował prawdę oraz sam Jorvik. Liczy się zadawanie właściwych pytań, im lepsze pytanie, tym lepsza odpowiedź. Spraw, by ludzie myśleli... By ludzie myśleli, okej. Wywróć ich oczekiwania do góry nogami. Każdy wie, że hoduje najlepsze konie arabskie na wyspie. Zastanawiasz się, jak do tego doszło? To długa historia, ale skoro już tu jesteś. Kiedy byłem chłopcem, mój tata podarował mi arabską źrebicę, którą nazwałem Nina. Dorastałem razem z nią i wszystko było dobrze, aż zaszła w bliźniaczą ciążę. Dla ludzi to wielka radość, ale dla koni rodzenie bliźniaków jest bardzo niebezpieczne. Byłem rozpaczony. To mógł być koniec mojej biednej Niny. Gdy zaczęła rodzić, byłem na farmie sam. Zacząłem biegać i wołać o pomoc, aż usłyszała mnie pewna młoda dama, która pomogła mi odebrać poród. To był istny cud, że bliźniaki urodziły się zdrowe. Tej nocy zdałem sobie sprawę, że poznałem moją przyszłą żonę Evelyn, w sumie nie wiem, jak się to czyta, ale można czytać tak czy tak, bez różnicy. Od tego czasu hodowaliśmy konie arabskie na farmie Złota Ostroga. To znaczy dla mnie jeszcze więcej od kiedy Evelyn...
Opowiedz mi o swojej żonie. Wiesz, że zaginęła? Chwila, czy to wszystko było podstępem, żebym zaczął o niej mówić? Ile razy mam powtarzać? Zostawcie moją rodzinę w spokoju. Trzeba wracać do e-mail i przekazać informacje. Tutaj nam się o Jacob troszkę wkurzył, ale no dobra, idziemy, już spadamy. <laughs> Wątek wyspy dla koni nie wypalił. Wygląda na to, że Jorvik zupełnie zapomniał o tym tajemniczym miejscu. Najwyższy czas na przerwę. Właśnie założyłam zamówienie Stable Bucks. Możesz je odebrać, gdy ciebie nie będzie, przygotuję końskie smakołyki. Willow i Sahara zasługują na przerwę, tak jak my. Mamy tutaj o jakąś herbatkę, jakieś jabłuszko. Okej, aha, ja to... <laughs> Ale to jest specjalnie pojechałam, żeby tylko odebrać tą przekąskę, no spoko. <laughs> Dobra, poważny artykuł już mamy, teraz czas na coś lżejszego. Kolumnę plotkarską. Jorvik to miejsce pełne skandali, więc ruszaj znaleźć najświeższe plotki, jakie ta wyspa może zaoferować. Nie w głowie mi plotki, jestem tu, by uświadomić ludziom, że na Jorviku dzieje się coś mrocznego. Mówię tu o planach Get. Stara grań, Niedźwiedzi Przylądek, Północna Przełęcz. Co te miejsca mają wspólnego? To wieczne place budowy, po których kręci się pełno nic nie robiących robotników Get, to wszystko tylko przykrywka. Razem możemy odkryć, o co chodzi im naprawdę. Mam dowody. Udało mi się zhakować sieć łączności Get i odkryć podejrzane nazwane dokumenty. Operacja, nic nowego. Widzisz, o czym mówię? Czas na mnie. Muszę wracać do Epony. Mam nadzieję, że moje informacje były dość mocne, by znaleźć się w dzienniku. Patricia, uważaj na siebie, wow. W sumie ma coś tak, to właśnie ten temat ogólnie getto i tak właśnie tak tam stoją sobie, jakby coś budowali, a tam się w sumie nic nie dzieje. Ciekawy temat, nie powiem. Także why not, żeby znaleźć się w tej gazecie. <laughs> Kojarzysz różane krzewy przy rzece Silversong biegnącej wokół Valedale? Avalon twierdzi, że starannie o nie dba, ale podsłuchałam, jak inny druid mówił, że są sztuczne. Nie dziwota, że kwitną przez cały rok. A skoro mowa o Avalonie, pewna zwariowana plotka mówi, że on jest jednym zakapturzonym druidem w Valedale. Gdy tylko zrobi coś wstydliwego, obwinia innych zakapturzonych druidów i zaczyna tyradę o wyjątkowości. Ale jeśli jest jedynym zakapturzonym druidem, to kto rozprowadza o nim plotki? Na przykład wiesz, że Beatrix i Josh byli parą, bo rozstali się polubownie i po dziś dzień się przyjaźnią. A wiesz, co Loretta robi, gdy chce się odstresować? Wpływa w rzece południowego srebra w ubraniach, wliczając buty jeździeckie i kask. No i jeszcze znowu mielę ozorem. Powiedziałam za dużo, daj mi spokój. Ale no właśnie to jest to, że jak coś się powie nie tak w sumie, albo taką jakąś plotę się puści, to potem właśnie to jest gdzieś tak po prostu gdzieś w gazecie, albo gdzieś takich, na jakichś takich, wiecie, stronkach, że takie, wiecie, no jakieś takie artykuły i wszystkie takie, nie się, wszystkie informacje daje. Jak myślisz, który temat powinien trafić do kolumny plotkarskiej Dziennika Jorwickiego?
Myślę, że chyba plotki o Getty tak szczerze, bo to jest taki temat, wiecie, żeby to rozpowszechnić, tak, no tak nie, no rozpowszechnić po prostu, może dlatego ten wybrałam i tak wiecie, no. No. Ciekawy wybór, zastanawiam się, co na to nasi czytelnicy. Strażnicy z Jorviku dokonali niesamowitego odkrycia. Znaleźliśmy na Jorviku wiele okazów nowych roślin. Dziś w Nowej Grani wybuchł wielki pożar. Niebo było czarne od dymu, a mieszkańcy biegali bez ładu i składu. Prowadzę badania nad zamkiem w Dolinie Złotych Wzgórz. To zamek Marchengast? Co to? Co? <laughs> I chcę, żeby wszyscy o nim wiedzieli. Dowiedziałam się o dacie budowy tej warowni i mało znanej rodzinie królewskiej Jorviku. Słyszałam nawet plotki o tym, kto tam teraz mieszka. To chyba dobry temat na okładkę. Szczerze, uważam, że chyba najciekawszy, no bo tam w sumie ten zamek tak stoi. I gdybym miałabym być tak szczera z tym, no to tak, to jest bardzo ciekawy temat i chciałabym tam w końcu do tego zamku gdzieś tam wejść, zobaczyć. Bo tam coś trochę widziałam, ale zamek jest bardzo ciekawy i szczerze, no, to by było ciekawe bardzo. Tajemnica zamku poznane podczas nowego historycznego odkrycia. Osobliwe, lecz urzekające, zupełnie jak Jorvik. No i Sykala mamy piękny temat. No to mamy najważniejszy artykuł jutrzejszego wydania. I teraz potrzebujemy fotografa i zrobić parę fotek, a ja też mogę być za fotografa. Także no. <laughs> O, Wani, pozdrawiamy ciebie na zdjęciu, jesteś pierwszym okazem <laughs> na okładkę. Ale właśnie ogólnie powiem wam, że to jest idealne do moich newsów i spoilerów, tak szczerze, nie właśnie takie normalnie, no nie no, zostałam dziennikarką, nie? To będzie tytuł tego filmu dzisiaj. <laughs> Bez kitu. Orety, to jest coś. Masz talent fotoreporterski. Zajmę się wydrukiem pierwszego wydania. Wróć jutro, żeby nie przegapić otwarcia. No i teraz ci powiem tak, że idę wykupić dzień, także zaczekajcie chwileczkę. No i zaraz do was wracam i robimy kontynuację. O, idealnie. Zostajemy na noc. Ojejku, w ogóle ten obrazek starego SSO to jest przepiękne. Musiałam zrobić screena tego. Przyda się. Zobaczcie do czego kiedyś tam. Znaczy nie kiedyś. Za jakiś czas dowiecie się, po co zrobiłam tego screena, ale to już taka troszeczkę przepowiednia. Przepowiednia. Dobra, Puppy Field do dyspozycji. Witam ponownie. Hello again, everyone. Szczęśliwe? Szczęśliwe! Gdzie jesteś? Nie, to nie mój zwierzak. Chodzi o moje pióro. Pomożesz mi je znaleźć? Musi gdzieś tu być. Jest częścią breloka, a przy tym breloku są moje klucze do biura dziennika Jorwickiego. Bez szczęśliwego nie dostarczymy ludziom pierwszego wydania dziennika Jorwickiego. To katastrofa. Nie mam pomysłu, wiesz, z kim porozmawiać? Popytajmy, ktoś musi coś wiedzieć. Już nigdy cię nie zgubię. W porządku, startujmy z gazetą. Mam właśnie, biuro było u Gawina. Jak ktoś by tak szukał, to tutaj właśnie było tego gościa w okularach. Jesteśmy. Oto gazety, prosto z druku.
Aha, tutaj są te gazety, dobra. Oj, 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 krawężnik, krawężnik, uważajcie, moi drodzy, na krawężniki. <laughs> Wysyłanko. Derek powiedział, że może odwieźć gazety po Srebrnej Polanie. Właśnie przyjechał, by je odebrać. Znajdź go i przekaż mu partię gazet. Aż nie wierzę, udało się wam stworzyć gazetę. Jestem pod wrażeniem. A początki były takie skromne. Gratuluję. Niech przeczytam tę gazetę. Chwila, tu jest moja historia? To zaszczyt. Przyszedł czas na świętowanie naszej ciężkiej pracy, ale najpierw chcę coś powiedzieć. Mamy torbę na siodło i właśnie tutaj są jakieś takie pióra i tak dalej. O, właśnie takie notatki, jakiś notatnik itp. Itd. Dobra. Także gdy zaczynałam tę przygodę, nie spodziewałam się, ile przyniesie frajdy. Kiedyś pisałam do licealnej gazetki, a po ukończeniu szkoły zdecydowałam się złożyć lokalną gazetę, używając tej samej nazwy. Ale najlepsze jest to, że nigdy nie spodziewałam się poznać nowych przyjaciół. Sahara i ja bardzo cieszymy się, że cię spotkałyśmy. I ciebie też, Willow. Dość wzruszeń. Pozostało przeczytać gazetę. Śmiało, jest tutaj. Nagłówek. Tajemnice zamku Marhej. Dobra, nie wiem, jak to się czyta, nie mam pojęcia. Poznane podczas nowego historycznego odkrycia. Mało wiadomo o urokliwym zamku górującym nad Doliną Złotych Wzgórz oraz o rodzinie królewskiej, która wedle podań mieszkała tam przez kilka stuleci. Lokalna miłośniczka historii Luciana przekazała nam najważniejsze informacje o tych królewskich mieszkańców Jorviku. Sam zamek powstał stosunkowo niedawno, bo w, jak to już liczę, w XVIII wieku, ale fundamenty sugerują, że niegdyś w tym miejscu stał jeszcze starszy budynek, wyjaśniła Luciana. Dziennik Jorwicki poprosił mieszkańców warowni, jeśli tacy istnieją, o komentarz, ale nie otrzymał odpowiedzi. Dział jeździectwa. Legendarne konie arabskie Goldspurów. Wielbiciele koni na całej wyspie wiedzą, że na farmie Złota Ostroga od zawsze hoduje się najlepsze konie arabskie. Ale jak do tego doszło? W wywiadzie na wyłączność człowiek stojący za sukcesem sławnej stajni <laughs> wyjawia swoje sekrety. Wszystko zaczęło się, gdy byłem chłopcem, wyjaśnił Jacob ze łzą w oku. Mój ojciec podarował mi pierwszego konia. Nie miałem wtedy pojęcia, jak bardzo to zmieni moje życie. Kolumna plotkarska. Mroczne plany Get. Anonimowe źródło informuje, że place budowy Get rozsiane po wyspie to przykrywka dla mrocznych działań. Pod adresem korporacji padły zarzuty o niecne intencje, wsparte tak mocnymi pytaniami jak: dlaczego pracownicy Get kręcą się całymi dniami i nic nie robią? Kto im za to płaci? Plotka głosi, że to nie wszystko ma na celu ukrycie przed ludźmi prawdy. Wow. Dodatek specjalny. Początki jorwickich usług pocztowych.
100 lat temu Mustang Miles wyruszył w pierwszą trasę, zapoczątkowując tym samym jorwickie usługi pocztowe. Jego pra, pra, pra bratanek Derek dziś podąża jego śladami. Autorzy Emain, High Candle oraz Patricia. Kazumi. <laughs> Świetne, co? Wzięłam pod uwagę twoje zdanie i wybrałam to, co ci się najbardziej podobało. Tworzymy świetny zespół. Dziękuję za pomoc przy otwarciu dziennika Jorwickiego. Każdy dziennikarz musi być przygotowany na to, co spotka na swej drodze, więc weź to. Mam nadzieję, że będziemy jeszcze razem tworzyć naszą gazetę. Okejka, czyli tak. Troszkę PD było, także jest fajnie. Tutaj mamy właśnie, o, taką torbę, może sobie ją założę, bo może troszkę bardziej mi fituje z tym. Taka jest troszeczkę ciemniejsza. No i takie, o, w ogóle ten piesek tak przy tej torbie, w sensie on jest, ale go nie ma. Takie właśnie, o, cudeńko jeszcze dostaliśmy w prezencie. Takie właśnie, o, notatki, jakieś takie długopisy, jakby nad lornetkę mamy, także coś takiego do torby mamy. Darmową rzecz. No i teraz jeszcze, kochani, na koniec właśnie. Nowe ubranka. Uwaga, moi drodzy. Mamy tak, w kolorze niebieskim. W ogóle taką kartkę, ja chyba muszę ją kupić, patrzcie. No ona jest prześliczna w ogóle. Wow, ona się tutaj pasowała do tego tyłka konia. Muszę ją kupić. <laughs> Prześliczna. Tutaj mamy też takie, o, to też jest chyba, to też kupię, to jest spoczko. W ogóle nie no, będzie wielki shopping zaraz nim. Dobra, nie. Ja kupuję wszystkie te czapraki, one są prześliczne i muszę jeść je wszystkie. Muszę po prostu mieć je wszystkie. Jak oto stracić swoje Starcoinsy w dosłownie kilka sekund. <laughs> Także o, wszystko mam, nie? Tutaj zobaczcie to. Ale założę tą kokardkę, no fajnie tutaj będzie mi pasować, o patrzcie jak fajnie. Prześlicznie, ale będzie mieć fajne do fitowania też o kokardeczki, nowe do kolekcji, why not? No i przepięknie wyglądamy. Tu jeszcze mieliśmy właśnie chyba dla postaci też mieliśmy. Tutaj na przykład mamy takie rękawice, też one są bardzo ładne, chyba je kupię, więc je kupię po prostu z góry. I mamy właśnie nowe takie rzeczy jeszcze mamy, dobra, czekajcie. Tego chyba góry mi się akurat nie podobają. Chociaż ta mogłaby być spoko, to tam sobie kupię. Spodnie, właśnie, spodnie, te białe są z białymi, ja chciałam z żółtymi. Pick this one. I czy bym to chciała? Dobra, to jeszcze to kupię. I to już wszystko chyba. <laughs> Dobra, kochani, także tak prezentuje się mój fit. Tutaj mamy te spodnie fajne, gdzie są te niebieskie. No zobaczcie to. I jeszcze rękawice. Ale pięknie to wygląda, dobra.
Jestem zadowolona, moi drodzy. Jestem zadowolona, tylko ten czaprak nie będzie akurat pasował, więc zostawię jak jest, ale dobra, fajnie to wygląda. Także kochani, teraz jeszcze lecimy sobie przeczytać wątek fabularny i to w sumie na tyle z tego odcinka tak naprawdę. Ta czarownica Wala na pewno coś kombinowała, więc sama nie wiem. Ja za to wiem, że nasi przyjaciele są silni, zaufajmy im. Wiem, że to trudne, ale spróbuj za dużo o tym nie myśleć, Linda. Masz rację, martwienie się o innych niczego nie zmieni. Właśnie, bo oni tam zostali jeszcze w tym portalu z tą czarownicą Wala, więc no... Nie przeskoczymy swoich ograniczeń. Czy ta sadzonka będzie w końcu rosła? To jest jakaś transformacja, czy mi się wydaje? No i ten portal znowu, który już widzieliśmy trzeci raz. Może oni są w jakiejś innej czasoprzestrzeni, czy czymś? Nie mam pojęcia zielonego. A, no i to jest tyle, nie? Także takie krótkie zadanka, które dają PD, więc no spoczko. Nawet to było 40 PD, to jest w sumie nawet sporo. I coś tam ten, no to why not, nie? Także spoczko mamy. Dzisiaj troszkę dostaliśmy tych punktów doświadczenia, także nie ma co narzekać. No i kochani, to jest na tyle z tego odcinka. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się dzisiejsza aktualizacja podobała. Jak dla mnie była nawet całkiem spoko i tak właśnie tematycznie też w sumie do mojego kanału właśnie, jeśli chodzi o dziennikarstwo, bo no jak wiecie, newsy, spoilery u mnie na kanale. Oczywiście zawsze. Wszystko do świata Star Stable. Także no, bardzo tematycznie dzisiaj było. No i takie tutaj właśnie takie fajne mamy też sprzęt, tak strój dla postaci, także bardzo fajnie, jestem zadowolona z mojego shoppingu, wydania chyba 1000, chyba ile ja wydałam? Nie, wydałam 1500 chyba Star Coins około, no jakoś tak, no, <laughs> na te rzeczy, ale było warto naprawdę, kupujcie, naprawdę są prześliczne. No i takie tutaj takie właśnie jeszcze krótkie zadanko dotyczące tej sadzonki, no i to w sumie tyle, także no. Zostawcie łapeczkę w górę, subika, no i dzwoneczek, żeby być właśnie na bieżąco z moimi wszystkimi newsami, wszystkimi, wiecie, no, spoilerami na moim kanale, po prostu wszystko ze świata SSO. Także no, trzymajcie się i do następnego.